Wzią, wziąć, tak?
Wziąć, tak. No, no, no.
A nie, to, to mnie żona za, zamordowała. But ma pasować do twojej <laughs> kurtki. Różnych modeli. Jeszcze raz. Możemy to podzielić? Dobra, jeszcze raz. <clears throat> But ma pasować do twojej stopy, a nie do kurtki. Ja bym jeszcze ją tak powignął, bo ona jest taka...
E...
Zapewnią nam, zapewnią nam. Uff. Dobra. Zadzwonię, czy im zamówić pizzę, no bo... Do ciebie, do ciebie, do ciebie, do ciebie, do ciebie, dobra. Nagrywa się? Buta do ciebie. Buta dla ciebie. To jeszcze raz spróbujmy. Odwiedź nas w sklepie, gdzie dokonamy oraz dopasujemy buta dla ciebie, do ciebie.
I jeszcze raz, no.
Mm. <laughs> Jeszcze raz? A. Albo jeździsz rekreacyjnie, a wybierzesz buta o wysokim fleksie. Jeśli jesteś lekki, albo jeśli przełożenie noga narta będzie z... lepiej wziąć but. Chyba że po prostu tak to napisałem, że to będzie, <laughs> że to jest.